No i właśnie wypożyczyliśmy skuter. Jedziemy sobie pojeździć, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mieliśmy siedzieć na basenie, ale jednak zmiana planów, ruszamy gdzieś coś w tyłek, skoro to jeden z ostatnich naszych dni. No i 24 godziny 350 batów, czyli 37 zł, 38, niecałe 40. Także za chwilę wsiadamy. No jesteśmy w trasie na Long Beach skuterem. I co, jak się podoba?
Fajnie, a ty nie chciałeś.
Fajnie? No nie chciałem, no byłem sceptyczny, no ale dobra, jest fajnie, jedziemy na plażę. <laughs>
Ale to trzeba będzie kiedyś zrobić. Ja i ty.
Oba skutery. O, dotarliśmy do...
แต่มันตั้งหัวไหล่มันหลอกไม่หลุดยักษ์จนมือไม่ได้
Dobra.
Słyszysz?
No, słyszę, słyszę.
To będzie trzeba kiedyś zrobić.
Fajne domki, nie? No fajny resorcik jakiś. No ładniejsza niż nasza plaża. Przede wszystkim jest więcej wody, nie? A to jest nasza plaża, proszę panią. To jest nasza plaża, tylko dalej. Wczoraj jak byliśmy, to był odpływ. Byliśmy tam dużo wcześniej.
Ale się dzieje się czegoś zmartwić.
No.
Widzisz, jest Long Beach. Byśmy weszli do tego basenu, nikt by nic nie powiedział.
No basen jest fajny. Barek też. No i dotarliśmy do Long Beach. To jest kolejna plaża za naszym hotelem. Bardzo fajna. Jest przypływ, dużo wody, woda czyściutka. Skuter fajna sprawa, 40 zł za dzień. Dokładnie mówiąc za 24 godziny. I co jeszcze będziemy robić? No, zabierzemy się jeszcze tym skuterem na południe, wzdłuż wybrzeża. Zobaczymy, dokąd dojedziemy, ile nam czasu i sił braknie. A potem wrócimy do hotelu, także to jest taki szybki plan na dziś. Można też wynająć katamaran. Właśnie przed chwilą tu płynęli ludzie, którzy wynajęli. Łódka zabiera całą grupę i jest pilot do tego, znaczy się no, kapitan, który obwozi po tych rejonach, gdzie się chce, naokoło wyspy. Robi stopy, jakieś oczywiście jedzenie jest w tym. Tylko to kosztuje to kilkaset euro. Ale nas to nie interesuje.
No i basenik. Bardzo fajny. No i wychodzimy z tego resortu. Bierzemy skuter, jedziemy dalej. Także w drogę. Ile w nich cena za dobę? 160? No, to uciekamy. To my musimy teraz skręcić tu w lewo, proszę panią.
Prawo.
Nie, no nie możemy w prawo, bo nie ma... Musimy zawrócić. Jesteśmy w trasie do Lanta Old Town. Jeszcze pewnie wstąpimy na jakiś punkt widokowy. Ale
Ale co?
jak się jedzie?
Fajnie.
Fajnie? Maszyna. <laughs> No jedziemy. No i co, robimy przerwę. Zaraz, zaraz. Robimy przerwę na jakieś picie i jedziemy dalej. Jak ci się podoba? W sumie kurczę, już teraz żałuję, żeśmy wcześniej tego nie zrobili.
No, ja ci mówiłam, że to będzie.
No.
Tutaj? Nie wiem, czy to coś jest.
No, jest super miejsce. Może tam dalej, Martyna, może tam? Następne. Ale widok jest super. Nie?
Stać nas jeszcze na kawkę?
No, zaraz zobaczę, ile mamy pieniędzy.
No już czekam.
A i to jest w sumie ten cały punkt widokowy, nie? Co jest na mapie zaznaczony. To jest restauracja. No, fajne miejsce. No i to był właśnie ten punkt widokowy. A my pakujemy się na skuter i jedziemy do Lanta Old Town. Do miasteczka. To co, jesteśmy przy Starym Mieście, tak?
Tak.
Brama powitalna, król na każdym nominale pieniądza jest, nie? No to jedziemy. Molo i trochę restauracji. No zobaczymy, co tu znajdziemy.
W sumie to spodziewałem się, że dzisiaj niczego takiego ciekawego nie...
Ja mam gumę do rzucia na aparacie.
Dobra. <laughs> Spodziewałem się, że dzisiaj niczego jakiegoś tam superowego nie odwiedzimy, a tu się okazuje, że spontan i jazda w ciemno popłaca. No tu pewnie łódki podpływają z turystami. No tam już są następne wyspy, plaże widać. No i wszędzie restauracje. No i weszliśmy do biznesu. Z przodu sprzedaż majtek, z tyłu restauracja. No i oczywiście nie mieli piwa, bo to jest arabski, znaczy muslimski klimat i szukamy czegoś innego. No tu powinni mieć. Sama nazwa. No i idziemy dalej za piwko i kolkę. Zapłaciliśmy tam 15 zł. Patrzymy dalej, co tu się dzieje. Gdzie mam nasz hotel jest tutaj. Myśmy jechali tutaj, tędy, tędy, tędy. I potem ten, a tu jest jakaś, widzisz, jeszcze są jakieś jaskinie. Viewpoint, tędy jechaliśmy. Czyli tak, jechaliśmy tu do dołu, potem tędy i do Koh Lanty. Ale z powrotem chyba będziemy, no chyba że możemy pojechać inną drogą, pojechać tędy i nie skręcać się na viewpoint, tylko pojechać tędy i tu. I tak pewnie zrobimy. No, z tym mają tutaj duży problem. Ze śmieciami. No idziemy jeszcze na molo, jeśli będzie się dało. Można chyba, nie trzeba chyba płacić, nie? A i potem się zawijamy chyba już do hotelu. Coś tu nie pykło chyba, nie? To nie jest od picu przewrócony, on po prostu jest przewrócony. <laughs> No, dojechaliśmy do <laughs> niebiańskiej plaży.
Następni biali przyjeżdżają.
Nie wszędzie jest pięknie. Ale jak jest przypływ, to musi być ładnie. No, tu jest wysepka i
Mam pojechała.
I koło tego knajpka. Tak nam się spodobała jazda skuterem, że jeździmy się cały dzień i będziemy jutro jeździć cały dzień, nie? No. Dobrze.
No jakieś
Fura. A jedziemy dalej, no. No i całkowicie przypadkiem znaleźliśmy przy drodze punkt widokowy. Idziemy zobaczyć, co to jest. Trochę tu fur jest dobrych. To akurat nie, ale tutaj Ford. Może uda się nawet do basenu wejść, nie?
Basen przy barze, tak mi się wydaje.
A to coś zamówimy przy barze i
Mam jeszcze pieniądze?
mamy basen. <laughs> No i całkowicie przypadkiem trafiliśmy na super miejscówę. Pod drzewem, co? Ale do zachodu słońca raczej tu... A nie, tu są jakieś te... Martyna, tu są jakieś domki pod wynajem. No i pewnie się suniemy do basenu. No i zamówiliśmy i okazało się, że możemy wskakiwać do basenu, także super. A miejscówka bardzo fajna, nie? To najpierw pizza za 3 dychy, a potem basen. W sumie to za piwo, wodę i pizzę zapłaciliśmy jakieś 37 zł, także dobra cena. No i dzień, który miał się zapowiadać tak sobie, bez jakichś większych planów, okazał się naprawdę fajny i zostajemy tutaj jeszcze jakąś godzinę czasu do zachodu słońca. Także jakieś sobie zdjęcia porobimy, jakieś foty w basenie i dopiero wtedy pojedziemy do hotelu skuterem. No. Jeszcze z godzinkę i będzie zachód. Wiesz, jeszcze z godzinkę i będzie zachód słońca, nie? Niby taki super hotel. A płytki odpadają.
No to jest dla turystów.
No dla turystów oczywiście, że tak. Chyba nie tego beach baru.
Chyba takie spelinki troszkę.
Trochę tak. Tylko patrz pod nogi, żeby tu zaraz nie było jakiś... Widok jest. Jakiś. Dobra, ja... A, basenik fajny. No i zachód słońca na plaży. Tylko na innej. <laughs> Przedtem to byliśmy tam, nie?
No.
Tutaj. No i zachód słońca. Jeszcze chwilę.
Jak znowu
No i przy zachodzie słońca zobaczymy, co to jest. Za 12 zł kubek lodowy jakiś. To jest nawet za 5 zł, ale to jakiś mały chyba. No, coś takiego.
Uważaj, bo to pieniądze.
Może się nie zesram.
Nie złe.
<laughs> Szukając dobrego miejsca na zachód słońca, to weszliśmy na sąsiedni taki mini resort. Fajnie to wygląda. Też basenik i masę takich domków pod wynajem. Już po zachodzie słońca, a my do swojego resortu mamy tam z 3 dni, bo <laughs> 3 dni, z 3 kroki i co? I pewnie na basen. Na basenie zakończymy dzisiejszy dzień. Jeszcze tylko szybko za 3,50 szama i do spania.